Jesteśmy. Gracz zaakceptował twoją ofertę treningu. Dołączamy do ucznia, pokażę mu, jak się gra. Barnblitz. Mam nadzieję, że będziemy bronić. <laughs> Chociaż atak też jest zły, nie jest zły. Dobra, więc tak. Oj. Broń tutaj, dobra. A gdzie on jest? Uczeń Thomas Smith. Tu jest. Tutaj się stanie. Ziomuś. Nie! Ty bananie! Po co ci trener, jak go nie słuchasz? Dobra, w takim razie idź tu. Jak ci nie pasuje tam. No, no! No, dobra, atakuj! Ja! O matko. Twój uczeń nie żyje. No trudno. Zdarza się. Ej, ja mam odległość do jego ciała? <laughs> Ale śmiesznie. Ej, mój uczeń odszedł. Ja nie mogę. Eee, zostań trenerem. Tak. Kurde, pokazuje mi, żeby... Pokazuje mi, żeby się udał tam, tam. Nie, ja będę stać na środku, na widoku, wszyscy mogą mnie strzelić. Tu będzie dobrze. Tak, zdecydowanie. Nie, nie po to mi trener, żeby go słuchać. Hm. A może coś się stanie? Chcę zostać trenerem? Nie! Dajcie mi na trenera. Boże, może coś porobimy przez ten czas. Te sety poukładamy do nagród. Więc tak. Gdzie mam pustą kartkę? Nie. Tu jest pusta. Dobra. Tu dam wszystkie itemki, które mogą być przeznaczone na giveawaye. Uj, uj, uj. Odbiło mi się. O! Uczeń wzywa. Tak. Oczywiście, że mu pomogę. Mam nadzieję, że nie będzie grać Heavym, bo <laughs> Heavym to tak średnio ogarniam. Ale ogarniam, ale ogarniam. Hodo! Eee, wolałem, żeby grał Six. Ale Six. <laughs> C P B, Badlands tam, to bym go poprowadził. Jeszcze by Scouta nie umie prowadzić. Boże, bo on jest szybki, to trzeba szybko klikać. A, nie mogę głosować. Dobra, ty ziomuś bronisz. Ja bym ci ogólnie radził, żebyś... Chodź tu.
Idziesz? No rusz się! Gdzie jest mój uczeń? Przez ten czas poczekam. Może tutaj mam ogólnie jakieś te? Hmm. Dobrze. Mój ziomuś działa. Nie. Wracaj. Tu. Tu. No nie! Kogo ja mówię?
Hello?
Hello, Scout is uh, pretty useless on defending.
Yellow.
Uh, for your team I prefer uh, Engineer or uh, Demoman.
What's up? How do I crouch?
Control.
Hello? Yellow!
Yellow! Sam jesteś yellow, kurwa.
Yellow feller!
Gdzie on jest?
Yellow! Yellow! Whoa!
On jest jakiś najebany?
Whoa!
Mam wrażenie, że ta. A, opcje.
Coach! Coach, are you there? Hey man, I'm giving you a shitty rating. You didn't help me.
Eee. Ta, zaraz zobaczymy.
I'm gonna rate you two out of ten.
No i tak się skończyło jego atakowanie. Jak się nie słucha rad na pubie.
Coach!
What?
Why aren't you helping me, man?
You have to defend, not to attack.
Dude, I don't know how to crouch. I asked you how to crouch and you didn't even reply. Coach!
Nie.
Coach! I died! What the fuck?
Boże, to jest jakiś troll chyba normalnie. A, trudno. Nie, chyba jest, nie jestem gotowy na e, uczenie. E, patrząc na te dwie gry, które miały miejsce. Pierwsza było, gościu miał mnie totalnie w dupie. A w drugiej, biorąc pod uwagę to, co mówił, i chyba ja tam na początku się jeszcze pytał, jak się kuca, co... nie, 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 nie. Eee, no i samo to, jak to używał voice chata do mnie, cały czas to samo, to jak dla mnie mnie tylko trollował. Więc wiecie co? Wejdziemy na serwer.
Otwórz. <laughs> I poprosimy o trenera. I się ubierzemy jakoś tak, wiecie. Cold front, nie. Coś, co umiem. Coś, co umiem na maksa. Stop! Może być. Okej. <laughs> Okay. Będzie śmiesznie. O matko, no. A poza tym to... Co? Nie ja! Sio mi stąd! Nie! Sio! No. Faktycznie, Junction. Tu jest Galiłosz. To chciałem kliknąć. Kurde. Zobaczymy, co tu się dzieje. Yy, co ja chciałem powiedzieć? No nie, wolałbym, jakbym miał komunikację głosową najlepiej jeszcze z Polakiem, bo tylko te komendy atakuj tutaj, broń tutaj, to trochę słabo. Więc tak, zagram z snajperem. Nie, to sobie ruszał tego mojego. C. O, co mnie naruszone. <laughs> Fajnie się ubierzemy. To. Karabin snajperski biały kruk, poziom pierwszego. Co? Nie wiem. Dobra, zwykły. Mam Zygmunt klasyk na szczęście. I Holender muszę używać stręcz. Dobra. Okej. <laughs> Okay. Będzie śmiesznie. Nie znaleziono? Tak. Chcę trenera. Dowolny, dostępny. No znajdźcie mi. No nie, nie, jak? Dalej, no. Ładnie proszę. Jest? Nie. Jeszcze raz. Dowolny, dostępny. No dalej, no co to jest, W T F? Nikt nie chce być trenerem. Co? Chwila, bo tu się świat mój do góry nogami przewraca. Ja mam jutro o siódmej trzydzieści zajęcia? Jak, jak? Ja mam na czternastą trzydzieści.
Kurwa, nie, na siódmą trzydzieści zajęcie to ja nie wyrobię. Znajdź mi trenera. Boże, no chyba ci się nie uda. Chcesz być trenerem? Jasne. Parę sekund i masz. Chcesz mieć trenera? Nie. Dowolny, dostępny. No i chyba nie znajdziemy sobie tego, kurde, nie? Coacha naszego. No chcę coacha. No proszę was bardzo. Ja nie mogę. Dobra, wiecie do której godziny próbujemy? dwudziesta druga trzydzieści pięć. Dwie minuty. Jak nic nie będzie, to niestety będzie koniec odcinka. Tak. Dowolny. No niech ktoś będzie głupim trenerem. Co ja w ogóle nucę? O kurwa. Kolendę chyba. Ja jem. Nieważne, dobra. No daj mi trenera. Minuta nie została. Czemu do dziesięciu w ogóle liczysz, co? Może to wina serwera, co? O Jezu. Dobra, mogę nawet na tym grać, tylko mi znacie... Błagam was. Hmm. Nie musi być najlepszy, byleby był. Obojętnie jaki. A teraz było do dziewięciu. Daj mi spokój, szukam trenera. Jak się teraz nie uda, to nara. Dobra, trudno, nie znajdziemy tego głupiego trenera. To było tyle, próbowałem kogoś czegoś nauczyć. Jeden się trafił troll, drugi się trafił gościu, który w ogóle nie stosował się do moich komand, a poza tym... E, A poza tym, a poza tym, a poza tym dwie komendy atakuj tutaj i broń tutaj nie są dla mnie wystarczające. E, według mnie powinny być jeszcze... Uwaga, szpie... Nie, to była zbyt taka pomoc bardziej, a nie... Ale jak się takie udaj się tutaj, a nie broń, atakuj. Tylko żeby się udać, tędy iść. Bo jak zobaczę to, że mam tu atakować, to stwierdzę od razu, że tam są wrogowie i będzie zupełnie inne nastawienie. Przydałoby się do tego jeszcze... Eee, jakieś szybkie komendy, wycofaj, żebym nie musiał namierzać, że ja jestem tu, muszę o matko do tyłu, do tyłu, muszę obrócić, spojrzeć prawo, kliknąć i wtedy dopiero działa. Dobra, się z wami żegnam, mam nadzieję, że się <laughs> podobało, jeśli ma prawo. A się z wami żegnam i do następnego odcinka. Na razie wam.